Hej, witajcie na moim kanale, tutaj Gabriel Hyodo. Dzisiaj się dowiem, co wyszukujecie o Japończykach. Otwieram sobie przeglądarkę, oczywiście w trybie incognito, ponieważ nie musicie wiedzieć za dużo o mnie. I oczywiście dlatego również, że po prostu y, czasami Google podpowiada jakieś tam rzeczy, które byście chcieli wyszukać, więc żeby być obiektywnym, jest tryb incognito. Y, I sprawdźmy na początku na przykład, co Japończy... Przepraszam, mam złą klawiaturę wybraną. Japończycy jedzą tuż przed północą Sylwestra i co oznacza ta tradycja. Generalnie o całym Sylwestrze nagrałem już inny odcinek, ale tak w skrócie, mm, za bardzo nie ma takiej, takiej ścisłej tradycji, czy coś się je konkretnie przed północną i na pewno nie w, każdej, nie w całej Japonii jest ta tradycja. Generalnie jest coś takiego, że powiedzmy w, właśnie w nocy, w Sylwestra je się sobę, ale tak jak mówiłem, nie jest to do końca tradycja nad w całej Japonii i zdecydowanie mm, myślę, że w zasadzie to już mniejszość Japończyków korzysta z tej tradycji. E, są również różne posiłki e, w, tak, w trakcie okresu noworocznego, czyli tego pierwszego tygodnia e, stycznia i wtedy je się różne typu mochi i tak dalej. Są różne specjalne potrawy, w zasadzie e, większość różnych miast ma takie swoje potrawki, gdzie po prostu się coś je i zazwyczaj każdy posiłek znaczy coś innego. Niektóre pudełka z jedzeniem mogą znaczyć szczęście, niektóre mogą znaczyć zamożność i tak dalej, i tak dalej. Co Japończycy jedzą na śniadanie? Generalnie japońskie śniadanie wygląda praktycznie tak jak każdy posiłek japoński, czyli jest zupa miso, ryż i na przykład ryba z różnymi warzywami, albo zamiast ryby mogą być jakieś mięska, e, no wiecie o co chodzi. Jest to bardzo zbilansowany posiłek. Zazwyczaj nie je się chlebu, jednak jeśli się je chleb w Japonii, to zazwyczaj jest to chleb tostowy, taki gruby. Kładzie się oczywiście na to masło i je się na przykład z jakimiś kiełbaskami smażonymi, z jajkami, coś w tym stylu. Co Japończycy myślą o Polakach? Szczerze powiedziawszy, nie spotkałem się, żeby jakiś Japończyk miał złe zdanie o Polaku. Serio. Taki stereotyp Polaka w Japonii to jest bardzo często, że jest to osoba ciężko pracująca. W Japonii również jest znana polska porcelana i słyszałem również, że Japończycy uważają, że Polacy dobrze parkują. Już kiedyś o tym wspominałem. Co Japończycy wiedzą o Polsce? Bardzo, bardzo, bardzo niewiele. W Japonii nie ma takiej mocnej tendencji, żeby uczyć się to, co się dzieje na całym świecie. Tak jest w Europie. Wydaje mi się, że właśnie w Europie edukacja stawia bardzo mocny nacisk właśnie na to, że e, często dużo Polaków na przykład wylatuje do innych państw, zresztą cała gospodarka również jest uzależniona od innych państw, więc wydaje mi się, że ta edukacja o innych państwach jest na wysokim poziomie w Polsce.
W Japonii jest to trochę na odwrót. W sensie Japończycy mają silną gospodarkę i w zasadzie sami sobie dość nieźle radzą. Również Japończycy raczej mieszkają w Japonii, rzadko kiedy decydują się, żeby wylecieć i zamieszkać w innym państwie. Moja wypowiedź już się trochę odbiega od pytania. W każdym razie Japończycy wiedzą o Polsce bardzo, bardzo, bardzo niewiele. Niektórzy już może wiedzą, ale moim hobby jest surfing. W Japonii surfuję i akurat z miejscowości, z której pochodzi moja rodzina, jest, są świetne warunki do surfingu i często mnie pytają, czy surfuję też w Polsce. Ja mówię, że no niestety nie ma warunków, żeby surfować w Polsce. I wtedy dużo, dużo odpowiedzi jest typu, a no tak, bo w Polsce nie ma morza. A ja mówię, jest morze, tylko nie ma takich fal. A, jest morze. Hmm. Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, gdzie jest Polska. No i muszę tłumaczyć, że Doitsu no tonari. A, Doitsu. Doitsu wa doko? Co Japończycy robią, aby przywitać godnie Nowy Rok? Jeszcze raz o Nowym Roku możecie zajrzeć na mój filmik. W każdym razie zazwyczaj Nowy Rok w Japonii to jest coś bardzo mocno powiązanego z religią. Więc żeby godnie przywitać Nowy Rok, idzie się do świątyni, modli się do bogów i prosi się o łaski. To tak w skrócie. Co Japończycy odbierają negatywnie w zachowaniu cudzoziemców? Bardzo ciekawe pytanie i na tym na pewno wrzucę, o ile już nie wrzuciłem jakiegoś filmiku, dotyczącego właśnie tego, jak zachowują się obcokrajowcy w Japonii i dlaczego niektórzy Japończycy mają taki dystans do nich. Chodzi o to, że e, turyści, którzy przylatują do Japonii, zazwyczaj są głośni. W sensie, wiem, wszędzie w zasadzie turyści są głośni, zwłaszcza jak są w grupach. Jeśli przylatuje jedna osoba czy jakaś rodzina do Japonii, to zazwyczaj nie ma z tym problemu i również Japończycy jakoś inaczej nie reagują. Jeśli na przykład do Japonii poleci grupa na przykład czterech znajomych albo oczywiście większe grupy, no to Japończycy często będą podchodzić do takich grup z dystansem, głównie dlatego, że turyści raczej nie przestrzegają e, takich podstawowych zasad, jak choćby cisza w Japonii. W Japonii w komunikacji miejskiej, w autobusach i tak dalej musi być naprawdę cicho, nawet nie można rozmawiać przez telefon. A grupy, które przylatują do Japonii, raczej to po prostu olewają i są bardzo głośno. A w Japonii, no uwierzcie mi, że to jest naprawdę, naprawdę bardzo ważne, żeby ta cisza była zachowana. Więc co Japończycy odbierają negatywnie? Na pewno takie właśnie zachowania, które są, e, które ingerują w życie innych. E, na przykład głośne rozmawianie przez telefon, głośne śmianie się między sobą, o albo jeszcze kolejnym jest na pewno pozostawianie po sobie śmieci. W Japonii naprawdę dba się o to, żeby było czysto wszędzie.
Co Japończycy jedzą na kolację? I widzę już kolejne pytanie, co Japończycy jedzą na obiad? Te trzy posiłki są bardzo do siebie podobne. W Japonii każdy posiłek jest zbilansowany. Są węglowodany, są, e, jest jakieś białko, jakieś tłuszcze, wiadomo, na czym to polega. Przez to jest właśnie ryż, przez to jest zupa miso, przez to jest jakieś mięso i przez to są jakieś warzywa. I praktycznie każdy posiłek w Japonii tak wygląda. Oczywiście każdy praktycznie w Japonii również może mieć swoje nawyki. W moim domu na pewno wygląda to tak, że praktycznie każdy posiłek wygląda w ten sposób. Jedyny posiłek, jaki może wyglądać trochę inaczej, to obiad, ponieważ obiad w Japonii zazwyczaj jem gdzieś na zewnątrz, w jakichś restauracjach. Więc często jem jakieś sushi albo e, jakąś, jakiś makaron typu właśnie udon, ramen czy coś w tym stylu. Co Japończycy robią z wiśni? <laughs> A co się robi z wiśni? Co Japończycy mówią przed jedzeniem? Itadakimasu.
いただきます。
A po jedzeniu gochisousama deshita. Co znaczy w zasadzie praktycznie to samo. Dobra, następne. Dlaczego, dlaczego w Japonii jest dużo lasów? Dobre pytanie i znam odpowiedź na to. Ponieważ Japonia doszła pe- w pewnym momencie swojego rozwoju gospodarczego do wniosku, że wycinanie drzew w zasadzie to nie jest coś fajnego. Więc co trzeba zrobić? Importować drzewo z innych państw. Dlatego Japonia raczej nie wycina swoich lasów, tylko importuje drzewa z innych państw po to, żeby lasy w Japonii zostały zachowane. No i tyle w zasadzie. Dlaczego w Japonii pozyskuje się tereny z obszarów morskich? Nie wiem. Dlaczego w Japonii występują tajfuny, wulkany i trzęsienia ziemi? Po prostu takie położenie geograficzne, że akurat wszystkie te trzy rzeczy występują i oczywiście również niestety, ale tsunami przez trzęsienia ziemi. Dlaczego w Japonii jest ruch lewostronny? Podobno pierwotnie ruch powinien być lewostronny. Było to jakoś wytłumaczone tym, że kiedyś, kiedyś jak rycerze jeździli na koniach, więc dlatego ruch powinien być lewostronny, żeby ten miecz dobyć prawą ręką i wiecie. Ale to nie wiem w zasadzie, czy są tylko pomówienia, ale w każdym razie coś takiego <laughs> słyszałem. No ale tak jest, jest lewostronny, no i tyle. Dlaczego w Japonii mówi się po nazwisku? Generalnie jeśli ktoś przedstawia się w Japonii, to najpierw zaczyna od nazwiska, później imienia, czyli Hyodo Gabriel. Dlaczego tak jest? Ponieważ już od setek lat w Japonii ród i swoja rodzina to jest coś bardzo ważnego. Zawsze miało znaczenie to, z jakiej rodziny ktoś się wywodzi, ponieważ po prostu było dużo rodzin samurajskich i tak dalej, i tak dalej. I dlatego zawsze się przedstawiasz nazwiskiem i jeśli ktoś zwraca się do ciebie po nazwisku, to niektórzy w Polsce odbierają to za coś złego, a w Japonii to jest po prostu wyraz szacunku.
Hyodo-san albo Hyodo-sama. Dlaczego w Japonii jest tyle samobójstw? Temat niestety poważny i również nagram o tym dwa filmiki, już mam zaplanowane i rozpisane. W skrócie wam teraz opowiem tylko tyle, że po prostu w Japonii presja społeczna jest na najwyższym poziomie i większość samobójstw jest, dotyczy po prostu przepracowania. I nie chodzi tutaj tylko o takie fizyczne przepracowanie, ale również, ale też przede wszystkim o właśnie taki, e, taką presję psychiczną, jaka jest wywierana w pracy w dużych korporacjach. O wszystkim się niedługo dowiecie. Dlaczego w Japonii noszą maski? Okej, Japończycy nosili maseczki, zanim to było popularne przez COVID dziewiętnaście. Zastosowanie maseczek w Japonii było bardzo, bardzo szerokie. Nie było to tylko i wyłącznie po to, że na przykład jak ktoś był przeziębiony, to zakładał maseczkę i mógł iść do szkoły i do pracy. Również to był powód, ale nie tylko. Jakie jest jeszcze na przykład zastosowanie? Na przykład dziewczyny bardzo często e, mówiły, że po prostu nie chce im się malować. Oczywiście w Japonii większość dziewczyn ma grzywkę potąd, tutaj idą włosy, no i w zasadzie zostają tylko oczy i tutaj buzia. Więc zakrywasz maseczką, zostają ci tylko oczy widoczne i bez żadnego make-upu możesz iść wszędzie. W Japonii dziewczyny generalnie mają sporą, sporą tendencję do tego, żeby się malować wszędzie, nawet jak idą po prostu do seven eleven po jakieś picie. Bardzo często spotkałem się z tym właśnie, że wolą ubrać maseczkę czasami, żeby przeoszczędzić czas na malowaniu się. Albo niestety niektórzy mają taką cerę, jak ja miałem w gimnazjum, że po prostu miałem bardzo duże problemy z, z pryszczami i, i, i w ogóle. Więc niestety maseczkę na czoło bym nie założył, ale właśnie przez to, że dziewczyny mają grzywki, to mogą sobie tutaj założyć i ich cery praktycznie w ogóle nie widać. Również kolejnym zastosowaniem maseczki w Japonii jest na przykład to, że są takie spreje, które można kupić w aptekach, które zawierają w sobie leki przeciwalergiczne. I psika się maseczkę od wewnątrz, zakłada się maseczkę i na przykład na wiosnę, kiedy jest dużo pyłków i tego wszystkiego, tak, jestem również alergikiem, to po prostu nie ma się alergii na właśnie jakieś różne rośliny. Dlaczego w Japonii nie ma koszy na śmieci? Są dwa powody. Pierwszy jest po prostu taki, że Japończycy zauważyli, że im więcej jest właśnie koszy na śmieci, tym jest po prostu brudniej. I wokół tych koszy na śmieci jest, są po prostu sterta innych jakichś śmieci, gdzie ludzie po prostu wyrzucają na szybko, albo wiatr zdmuchuje cokolwiek. Wystarczy, że tajfun przejdzie i po prostu wszędzie są śmieci wtedy. Więc po prostu doszli do wniosku, że, że nie będzie koszy na śmieci. I uwaga, to było naprawdę dobry pomysł, ponieważ w Japonii jest czysto. Drugi powód również jest taki, że przez jakiś czas w Japonii była jakaś grupa terrorystów, co wrzucała właśnie różne bomby do koszy na śmieci. Ponieważ właśnie kosze na śmieci często były w jakichś takich miejscach, wiecie, przy ławeczkach, gdzie było dużo ludzi i po prostu były w stanie zrobić dużo, dużo szkód. Dlatego również w Japonii ze względów bezpieczeństwa zrezygnowali z koszy na śmieci w niektórych miejscach. Co się robi ze śmieciami? Ładujesz do plecaka, wyrzucasz do odpowiedniego pojemnika gdzieś przy domu czy w specjalnych miejscach.
Dlaczego w Japonii nie można mieć tatuaży? O tatuażach już mówiłem nieraz, zobaczcie sobie ten filmik. Generalnie w Japonii tatuaż jest po prostu oznaką, już darujmy sobie trochę tego, że ktoś należy do mafii czy czegoś, tylko jest po prostu czymś niechcianym przez pracodawców, głównie dlatego, że tatuaż ma taki imidż, że ta osoba nie jest najmądrzejsza i nie skupia się na rozwoju intelektualnym, tylko na takim, wiecie, dziecinnym czy coś w tym stylu. Głównie dlatego w Japonii Japończycy rzadko kiedy robią sobie tatuaże. Okej, i ostatnie, już w sumie nie wiem, co to wpisać, ale może dlaczego Japończycy mają skośne oczy? Yy, w sumie to nie wiem i sprawdzę. Przyczyn takiego kształtu oka dopatrywać się możemy w przystosowaniu ewolucyjnym. Taki kształt oka zapewniał większą ochronę przed mroźnym wiatrem i promieniami U V odbijającymi się od pustyni piaskowych i śnieżnych. Jak będziecie w Japonii, uważajcie na pustynie piaskowe i śnieżne. Dlaczego Japończycy długo żyją? Zapraszam do obejrzenia tego filmiku. W skrócie, po prostu Japończycy bardzo, bardzo dbają o swoje zdrowie i przede wszystkim o dietę. Dlaczego Japończycy jedzą pałeczkami? Ponieważ pałeczki są super. Uwielbiam jeść pałeczkami, praktycznie wszystko jem pałeczkami. Pałeczkami o wiele, wiele łatwiej jest coś złapać, jakieś takie, wiecie, nawet ziarenka ryżu czy coś, gdzie zazwyczaj jak się je na przykład widelcem czy łyżką, to się po prostu posuwa po całym talerzu to i pałeczkami po prostu można chwycić i zjeść. Dlaczego Japończycy jedzą tyle jajek? Nie wiem. Dlaczego Japończycy są tacy szczupli i zdrowi? Ponieważ jak e, będziesz troszkę grubszym Japończykiem, to będziesz mieć cięższe życie. Niestety wiem to z doświadczenia. Okej, powiedzmy, że już odpowiedziałem na wszystkie inne. Na końcu ostatnie dwa, jakie to wyświetlają się, to dlaczego Japończycy śpią na podłodze. Po pierwsze, jest to po prostu coś wywiązanego z tradycji. Zazwyczaj nie jest to taka podłoga, podłoga, tylko jest zazwyczaj na to tatami e, i na to futon i na tym się śpi. I paradoksalnie jest to naprawdę bardzo wygodne. Ja również nawet teraz, jak mieszkam w Polsce, to również śpię powiedzmy na podłodze, ponieważ po prostu jak śpię na jakichś łóżkach czy coś, to mnie bardziej plecy bolą. A mam prawie dwadzieścia pięć lat i już mam problemy, żeby się czasami po coś schylić. Dlaczego Japończycy lubią Polaków? Dlaczego mieliby nie lubić Polaków? Z Polakami można się napić i...